Proces rezerwacji kontrolowany jest w trzech łatwo dostępnych zakładkach: Wszystkie, Zatwierdzone i Oczekujące. Domyślnie wyświetlana jest zakładka Wszystkie. Widzimy tu na tle dni bieżącego miesiąca imprezy, które już się odbyły, jak i te planowane. Każda pozycja oprócz nazwy imprezy zawiera informacje o miejscu, rozliczeniu i liczbie osób. Dodatkowo dzień dzisiejszy zawsze wyróżniony jest niebieskim tłem. Jeden rzut oka wystarczy, by ocenić stan obłożenia imprezami przeglądanego miesiąca. W zakładce Zatwierdzone widzimy chronologiczną listę tylko zatwierdzonych imprez z podziałem na miesiące. W zakładce Oczekujące widzimy listę imprez, których termin wymaga jeszcze potwierdzenia. W grupie Nieprzeczytane na czerwono zaznaczone są zapytania o rezerwację jeszcze nieobsłużone. W każdym momencie klawiszem szybkiej akcji możemy dodawać kolejne rezerwacje. Każdorazowo kliknięcie na pozycji otwiera widok szczegółów planowanej imprezy z zestawem narzędzi do edycji i obsługi klienta.